Proszę Państwa, ta uroczystość patriotyczna będzie w tym roku wyjątkowa, ponieważ jest połówkowa taka jubileuszowa, można powiedzieć, osiemdziesiąta piąta rocznica deportacji z Tarnowa pierwszego transportu do Konzentrationslager Auschwitz. Stało się to czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku i z naszego więzienia wyprowadzono siedemset dwudziestu ośmiu więźniów, którzy znaleźli się potem w łaźni, tam zostali wykąpani, a rankiem wyprowadzono ich w marsz w nieznanym kierunku przez główne ulice miasta na rampę wojskową, na której stał pociąg, do którego wsiedli i dowieziono ich do miasta, które nie było im znane, ale zobaczyli nazwę Auschwitz. Auschwitz. Okazało się, że w tym właśnie mieście Niemcy przygotowali obóz koncentracyjny dla polskich patriotów. I tam oni jako pierwsi się znaleźli. Jest to o tyle ważne dla Tarnowa, że to jest wyjątkowo historyczne wydarzenie, które wprowadza nasze miasto do historii świata. Można mówić, że w Tarnowie zaczął się ten straszliwy obóz koncentracyjny, a potem zagłady Birkenau. W związku z tym Tarnów ma szczególny obowiązek, żeby pamiętać o tym wydarzeniu i żeby czcić pamięć tych, którzy nie wrócili z tego marszu. Dlatego właśnie na te rocznice szczególne staramy się zrobić takie wydarzenie, które by zapadło w pamięci mieszkańców miasta, ale też pozostawiło po sobie ślad, ważny ślad, który zostanie na lata. Takimi śladami są trzy rzeczy, trzy sprawy. Pierwsze to jest wielkoformatowe zdjęcie, jak wyprowadzają więźniów czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku z łaźni. Ono jest na, już jest zrobione na murze tylnej ścianie domu Dębowa jeden. Spod tego zdjęcia wyruszymy w Marsz Pamięci, który przejdzie historyczną trasą głównymi ulicami miasta, a zatrzyma się na rampie, skąd zostali właśnie wywiezieni. I tam będzie Zaczątek pomnika, wielkiego pomnika przestrzennego, którego autorem jest tutaj stojący obok mnie Światosław Karwat. I prosiłbym cię, Światek, żebyś opowiedział o tej historii, bo to jest twoje dzieło.
Proszę Państwa, zapraszam na odsłonięcie pierwszego modułu Pomnika Pamięci, Sprzeciwu i Przestrogi, który zaprojektował, który projektuje i realizuje razem z serdecznym przyjacielem Arturem Majka, tarnowianinem mieszkającym i tworzącym w Paryżu. Odsłaniamy pierwszy moduł tego pomnika. Ma mieć około stu metrów długości, przedstawiać siedemset dwadzieścia osiem sylwetek więźniów. Każda jest indywidualna, projektu Artura Majki. Będą też sponsorzy tej wycieczki, czyli żołnierze Wehrmachtu, których ja już popełnię w jakimś materiale. Zaczynamy od rzeźby Syryjczyka mieszkającego też w Paryżu, Ahmada Kadur, strażnika pamięci. Zapraszamy serdecznie na godzinę dziesiątą na rampę kolejową. Po odsłonięciu tego pomnika będzie bardzo ważne wydarzenie, mianowicie performance, flash mob performance autorstwa Łukasza Murzyna. Nasz kolega, który piętnaście lat temu przy odsłonięciu obelisku, który jest na pierwszym peronie dworca, robił już happening performance w Tarnowie. Po piętnastu latach wraca teraz na rampę. Łukasz Murzyn jest obecnie dziekanem Wydziału Sztuki Uniwersytetu imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Zapraszamy Państwa serdecznie. Zmieniamy paradygmat zupełnie. Ten pomnik i to wydarzenie nie jest ku czci ofiar. Mówimy już stop, dosyć robienia z Polaków ofiar. Ja bym chciał, chciał się skupić na mechanizmach, skąd rodzą się kaci, kto nadzoruje te ofiary, kto tworzy te ofiary, kto więzi ludzi, kto niewoli. I będziemy się skupiać na pojęciach dobra i zła. Zmienia się w ogóle paradygmat w świecie postrzegania na, naszego życia. Nie wierzymy politykom, którzy wysyłają nas na wojny. To ma być pomnik przestrogi i sprzeciwu, ponieważ nie chcemy, patrząc na to, co się dzieje za wschodnią granicą, co się dzieje w Palestynie, nie chcemy, żeby coś takiego w ogóle miało miejsce i spotykało nas i naszych bliskich. Coś, co wydarzyło się osiemdziesiąt pięć lat temu, nie ma prawa zdarzyć się nigdy więcej, zwłaszcza na naszej ziemi. Budowę pomnika planujemy zakończyć na dziewięćdziesiątą rocznicę, ponieważ dopiero będziemy zdobywać na to środki. Też zwrócimy się do spadkobierców prawnych, sponsorów tej wycieczki do Oświęcimia, wtedy do K L Auschwitz, czyli do rządów Republiki Federalnej Niemiec i rządu Republiki Austrii, ponieważ oni tworzyli razem wspólnie Trzecią Rzeszę. Do tego rozmawiamy już ze spadkobiercami budynku, który znajduje się naprzeciwko tego pomnika, naprzeciwko rampy.
Może nam się uda, jestem o tym głęboko przekonany, że nam się uda stworzyć ośrodek pamięci, miejsce, miejsce spotkań ludzi różnych narodowości, którzy pragną żyć w, spoko- w pokoju. Zapraszamy serdecznie, zwłaszcza do udziału w tym performance.
Ja bym jeszcze chciał zaprosić jednak na ten marsz, bo to będzie wyjątkowa historia. Marzyliśmy o tym, żeby było siedemset dwadzieścia osiem uczestników, no będzie może sześćset, ale będzie to potężny marsz, który pokaże, jak dużo tych więźniów było. Będą oni mieli chusty biało-niebieskie z tym trójkątem czerwonym, z czarną literą P. I ten marsz będzie takim przypomnieniem tej tragicznej historii. Dlatego kto chciałby uczestniczyć to, w tym marszu, to zapraszam.
Jeszcze istotna rzecz tytułem wprowadzenia. Po drodze marszu będziemy chcieli odtworzyć sceny, które były uwiecznione na fotografiach, które robili Niemcy, które nabył, odzyskał dla nas Marek Tomaszewski. I tutaj we współpracy z Tarnowskim Towarzystwem Fotograficznym będziemy to odtwarzać. Będziemy też chcieli Państwa, bardzo Państwa prosimy, jak już Państwo będziecie tam, w pewnym momencie ustawimy się, poprosimy Państwa, żeby się ustawić za tym pierwszym modułem, za tymi sylwetkami w rzędzie przed rampą, tak żeby nas było to siedemset dwadzieścia osiem osób, żeby zobaczyć, jaka to była skala, ile to było tych naszych rodaków.
Więźniów.
Będziemy chcieli to udokumentować to samo i tytułem wprowadzenia performance, przejście na rampę, to będzie trwało dziesięć piętnaście minut. Prowadził to będzie Łukasz Murzyn. Będziemy Państwa razem z wolontariuszami prosić o ustawienie się w dwóch rzędach naprzeciwko siebie i wtedy artysta będzie już tworzył swoje dzieło. Serdecznie zapraszamy.
I jeszcze tylko można dodać, że fotografowie tarnowscy zgodzili się, że będą fotografować te miejsca, które są na zdjęciach Marka Tomaszewskiego, czyli pokażemy, jak wyglądał Tarnów i ten marsz w tamtym czasie, osiemdziesiąt pięć lat temu, i jak wygląda nasz marsz dzisiaj, trzynastego czerwca bieżącego roku. Także będzie to takie skonfrontowanie tamtego czasu z naszym czasem i będzie to podobna historia, z tym, że my wyrażamy w tym marszu pamięć, a oni szli w nieznane, nie wiadomo dokąd i nie wróciło ich bardzo wielu. Jedna trzecia wróciła do domu z tego marszu.
Proszę Państwa, docelowo będziemy chcieli ten nasz obiekt Zduplikować w Oświęcimiu na terenie Oświęcimskiej Wyższej Szkoły Zawodowej. I mamy nadzieję, mamy taki zamiar, że za pięć lat odtworzyć będzie można przemarsz, przemarsz jeden do jeden razem z eskortą, zorganizować pociąg pamięci i będziemy chcieli zaprosić przedstawicieli, oficjeli, przedstawicieli z całego świata do Tarnowa, żeby z Tarnowa, spod więzienia, spod Starej Łaźni, spod pomnika na rampie wyruszyli tym pociągiem pamięci do K L Auschwitz, wysiedli tam, gdzie wysiadali wtedy nasi rodacy i wtedy dopiero skupili się na ogólnoświatowych uroczystościach.
Pociągiem.